Dzień dobry Państwu. Chciałbym powitać e, Państwa w imieniu Powiatowego Urzędu Pracy w Kamiennej Górze na Powiatowych Targach Pracy. Dzisiejsze targi odbywają się w ramach Europejskich Dni Pracodawcy, a patronami są starosta kamiennogórski i specjalna strefa ekonomiczna małej przedsiębiorczości w Kamiennej Górze. Witam serdecznie naszego specjalnego gościa, osobę, na którą nasz powiat zawsze może liczyć, panią wiceminister edukacji i nauki Marzenę Machałek. Witam patronów dzisiejszych targów, starostę kamiennogórskiego pana Jarosława Gęborysa.
Brawo dla pana starosty.
I panią wicestarostę Małgorzatę Krzyżkowską.
Witamy, brawo dla pana wicestarosty Małgorzaty Krzyżkowskiej.
A także prezesa Specjalnej Strefy Ekonomicznej Małej Przedsiębiorczości pana Tadeusza Rycharskiego.
Witamy pana prezesa Rycharskiego.
I panią wiceprezes Dagmarę Gęborys.
Witamy panią wiceprezes Dagmarę Gęborys.
Serdecznie witam przewodniczącą Rady Powiatu Kamiennogórskiego panią Edytę Wyrostek.
Witamy panią przewodniczącą, panią Wyrostek.
Witam radną Powiatu Kamiennogórskiego pan, panią Zofię Kolac.
Witamy panią radną, panią Kolak.
Witam wicedyrektora Dolnośląskiego Wojewódzkiego Urzędu Pracy panią Zuzannę Bielawską.
Witam panią dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy.
Witam naczelnika Urzędu Skarbowego w Kamiennej Górze pana Krzysztofa Skipskiego.
Witamy pana Krzysztofa, naczelnika Urzędu Skarbowego.
Witam kierownika Urzędu, przepraszam, kierownika Wydziału Obsługi Klienta Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w Kamiennej Górze panią Monikę Trybułę.
Witamy panią kierownik Z U S u.
Witam kierownika Centrum Informacji i Planowania Kariery Zawodowej Dolnośląskiego Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Jeleniej Górze panią Dominikę Trawińską.
Witamy przedstawiciela Urzędu Pracy, kierownika
Witam dyrektora Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących panią Mariolę Jaciuk.
Witamy panią Mariolę, dyrektora gospodarza tej imprezy. Witamy bardzo serdecznie.
Witam dyrektora Liceum Ogólnokształcącego w Kamiennej Górze pana Jacka Bruździaka.
Witamy dyrektora pana Jacka Bruździaka, dyrektora L O.
Witam dyrektora inkubatora przedsiębiorczości gminy Kamienna Góra pana Krzysztofa Solarza.
Witamy pana Krzysztofa Solarza z gminy Kamienna Góra.
Witam serdecznie przybyłe media.
Witamy również media.
Witam wszystkich przybyłych na to wydarzenie, a przede wszystkim naszych wystawców, pracodawców z powiatu kamiennogórskiego i regionu. Bez waszego zaangażowania, tak, bez waszego zaangażowania nie byłoby tych targów. Bardzo serdecznie dziękuję. Są to pierwsze targi zorganizowane po tym ciężkim pandemicznym czasie. Jak widać po ilości wystawców, na szczęście kamiennogórski rynek ma się nieźle. Brawa dla naszych pracodawców. Mając wstęp już za sobą, chciałbym poprosić o zabranie głosu naszego gościa specjalnego, panią wiceminister edukacji i nauki Marzenę Machałek.
Zastanawiam się, o, teraz będzie mnie dobrze słychać.
Super jest.
Bardzo serdecznie wszystkich witam na powiatowych targach pracy i widzę, że te targi nabrały pięknego, wielkiego smaku i wszystkim organizatorom tych targów bardzo serdecznie gratuluję i cieszę się, że to jest tutaj tyle życia, tyle gwaru, tyle propozycji i tyle różnych kwestii do omówienia. Jak wiecie Państwo, jestem pełnomocnikiem rządu do spraw kształcenia zawodowego i od dwa tysiące dziewiętnastego roku jest realizowana reforma kształcenia branżowego i technicznego. I to, co dzisiaj obserwujemy i widzimy, to jest sukces kształcenia i przygotowania do zawodu. Ja się bardzo cieszę, że jestem w Kamiennej Górze. Cieszę się, że jestem z Zespołem Szkół Zawodowych Ogólnokształcących, z którym jestem zaprzyjaźniona. Wiem, że ta szkoła działa świetnie. Ona nie tylko uczy i przygotowuje do różnorodnych zawodów, tutaj pozdrawiam Was bardzo serdecznie, ale też pięknie wychowuje, wychowuje w wartościach patriotycznych i kiedy nawet nie mogę u Was być, to obserwuję to, co robicie, jak się pięknie prezentujecie, jak pięknie tutaj przekazywane są Wam wartości patriotyczne i przygotowani jesteście też na różne trudne sytuacje, które dzisiaj też i wojna pokazuje, że wszyscy musimy być wszechstronnie przygotowani do tego, z jednej strony w ojczyźnie mądrze pracować, ale też jak trzeba będzie, to ją bronić. Dziękuję, że taka szkoła tutaj jest, ale jest też liceum ogólnokształcące, które ma dużo takich, powiedziałabym, ambicji artystycznych. Też serdecznie Was pozdrawiam. Pozdrawiam też wszystkich pracodawców, którzy są nie tylko z powiatu, którzy prezentują swoje oferty.
Pracy, możliwości, jakie absolwenci szkół, czy szkół podstawowych, czy szkół już zawodowych i liceów mogą podjąć. Ja tylko podkreślę, że reformę kształcenia zawodowego wprowadzamy od dwa tysiące dziewiętnastego. Jej ważnym elementem to jest właśnie współpraca szkół, pracodawców, uczelni i to dzisiaj na targach się ziszcza. Efekty już widać, mamy pięćdziesiąt pięć i pół procent absolwentów szkół podstawowych, którzy trafiają do techników i szkół branżowych, z czego większość do techników, szesnaście procent poniżej siedemnastu to szkoły branżowe, reszta to technika. Po technikach to tak najczęściej albo uczniowie podejmują pracę, ale też bardzo dużo podejmuje i kontynuuje naukę, czterdzieści procent kontynuuje naukę po liceach, jest to sześćdziesiąt procent. Moi kochani, ja się w ogóle cieszę, że Was widzę, cieszę się, że tutaj dynamicznie pokazujecie, co macie, co oferujecie. Kształcenie branżowe jest bardzo istotne, szczególnie w odbudowie Polski po pandemii, dlatego musi się rozwijać dynamicznie. Niedawno ogłosiliśmy kolejny raport. Jest to, yy, powiedziałabym, raport, który śledzi losy absolwentów i do końca czerwca do każdej szkoły ten raport trafi i w każdej szkole będzie można zrobić taką analizę, analizę, w której można zobaczyć, gdzie absolwenci trafiają, ile zarabiają, jak się to dzieje dwa, trzy lata po zakończeniu szkoły. To będzie kolejne bardzo ważne narzędzie, które będzie kształtować propozycje szkół branżowych i technicznych. Mamy oczywiście prognozę zapotrzebowania na zawody. Ta prognoza też, gdzie wskazujemy te zawody, które są szczególnie potrzebne. Ja Was serdecznie wszystkich bardzo pozdrawiam. Życzę owocnych targów. To takie święto i edukacji, i święto pracy. Gratuluję dyrektorowi Armandowi Winiarskiemu, że się y, właściwie pokusił, panie dyrektorze Armandzie, gratuluję, pokusił pan się na duże przedsięwzięcie po latach pandemii, dzieje się y, i to jest bardzo ważne. Gratuluję i staroście Jarosławowi Wąsowi, i prezesowi C E F i pani wiceprezes Tadeuszowi Karłowskiemu i Dagmarze Wąs. Pracujecie, dzieje się, jest z nami pani Wanda Kuzyra, mój współpracownik też, jeśli chodzi o klaster edukacyjny. I to, co jest ważne, żeby nasza tutaj praca się powiodła, muszą współpracować różne podmioty, szkoły, dyrektorzy, uczniowie, Pracodawcy, no a my musimy jako ministerstwo stwarzać właśnie te warunki i wspierać Was w tym dobrym działaniu. Dlatego gratuluję przedsięwzięcia, cieszę, że jestem z Wami, jestem zaskoczona z Wami. Gratuluję. Wszystkiego dobrego, dobrych targów.
Dziękujemy, pani minister.
Dziękuję serdecznie, pani minister. Eee,
Jeszcze zapowiedzmy, że będzie konferencja, będziemy
tak, chciałbym jeszcze powiedzieć, że zaraz po tym uroczystym rozpoczęciu będzie konferencja prasowa, zapraszamy do niej. A w takim razie kontynuujemy rozpoczęcie targów. Teraz chciałbym prosić o zabranie głosu patrona dzisiejszych Targów Pracy, starostę kamiennogórskiego, pana Jarosława Piechowicza.
Panie Ministrze, Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest mi bardzo miło, że po tej przerwie możemy się znowu ponownie spotkać w formule targów pracy organizowanych przez Powiatowy Urząd Pracy w Kamiennej Górze. To jest bardzo ważne, aby można się było spotkać i bezpośrednio, yy, aby się można było spotkać i porozmawiać. Szanowni Państwo, ten tydzień, yy, to dzisiejsze spotkanie jest obchodzone w ramach Europejskiego Tygodnia Pracy. I ta konferencja również jest temu poświęcona, jest efektem właśnie tego Tygodnia Pracy. Dlatego też w sposób szczególny, myślę, tutaj jest miejsce, aby podziękować wszystkim pracodawcom, czyli wydaje się chyba temu podstawowemu elementowi rynku pracy, za to, że jesteście, że funkcjonujecie, że te swoje firmy rozwijacie, że ciągle inwestujecie, pomimo sytuacji, która na pewno i w skali mikro i makro jest dosyć skomplikowana i wiele różnych znaków zapytania co do przyszłości tego, w jaki sposób będzie gospodarka się rozwijała, na pewno wszyscy mamy. Wy jednak cały czas o te swoje firmy dbacie, inwestujecie, tak jak powiedziałem, tworząc tym samym wiele dobrych i atrakcyjnych miejsc pracy. Za to wszystko przy okazji tego właśnie Tygodnia Pracodawcy bardzo, bardzo serdecznie dziękuję i szefom firm, którzy tutaj również są na tej sali, wszystkim pracownikom, całym firmom za to wszystko, co robicie. Wszystkiego, wszystkiego dobrego, Szanowni Państwo. Życzę, abyśmy ten dzień spędzili w taki sposób bardzo pożyteczny i w momencie, kiedy już to dzisiejsze spotkanie będzie się kończyło, abyśmy mieli poczucie takiego dnia, w efekcie którego wszyscy odnieśliśmy jakieś korzyści. Życzę miłego dnia i wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Państwu. Proszę Państwa, życzę w takim razie owocnych rozmów, spełnienia oczekiwań związanych z pozyskaniem pracowników lub znalezieniem oczekiwanego zatrudnienia. Dodatkowo zapraszam na konsultacje z ekspertami Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, Urzędu Skarbowego, Inkubatora Przedsiębiorczości Gminy Kamienna Góra i Powiatowego Urzędu Pracy w Kamiennej Górze. Na koniec, proszę Państwa, chciałbym podziękować swojemu zespołowi z Urzędu Pracy za pracę, którą wykonali, aby dzisiejsze targi mogły się odbyć. Dziękuję ślicznie, moi drodzy. Szanowni Państwo, uznaję Powiatowe Targi Pracy dwa tysiące dwadzieścia dwa za otwarte. Dziękuję.
Brygadier Karol Leszyński, oficer prasowy komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Kamiennej Górze.
Dlaczego pan wstąpił do straży?
Ha, to było takie dzieci- marzenie z dzieciństwa, jakoś tak się ułożyło, że e, udało mi się zostać tym strażakiem. No i w tej chwili pracuję już dwadzieścia cztery lata.
Dlaczego miałbym wstąpić do straży pożarnej? Jakie są powody? Jak byście zachęcili? No bo dzisiaj targi.
Każdy ma swój powód. Generalnie Straż Pożarna to jest taka instytucja, gdzie przychodzą e, pasjonaci, ludzie, którzy chcą ratować innych, chcą pomagać. No kosztuje to też niemało wysiłku, ponieważ musimy przejść cały cykl szkoleń w momencie, kiedy jesteśmy przyjęci do służby. Taki cykl szkoleń trwa około pół roku. No i po takim szkoleniu człowiek jest przygotowany do tego, aby nieść pomoc innym osobom.
To jest wieczne niebezpieczeństwo, wieczne narażanie życia. Dlaczego ch- ktoś chce to robić?
No to jest pewnego rodzaju misja, tak jak każdy musi sobie po prostu ułożyć to wszystko, jeżeli chce takie rzeczy robić, jest pasjonatem, to jak najbardziej zapraszamy, takich ludzi potrzebujemy.
Jakby pan zachęcił młodych ludzi, żeby przyszli do straży?
Powiem tak, na pewno to jest specyficzny rodzaj pracy, służby, ponieważ każdy dzień wygląda inaczej. Nie ma dwóch takich samych akcji, także osoba, która chce u nas pracować, może liczyć na to, że za każdym razem, każdego dnia spotka ją coś nowego, coś, coś co
Spowoduje, że nabierzemy nowych doświadczeń, nowych umiejętności.
Brakuje strażaków?
To znaczy, w, generalnie w, jeżeli chodzi o teren całego kraju, tak, brakuje. Natomiast jeżeli chodzi o komendę powiatową w Kamiennej Górze, no musimy tutaj też się wystawić, musimy się przygotować, ponieważ rotacja, rotacja ludzi następuje cały czas i z pewnością będziemy potrzebować w tym roku kolejnych nowych osób.
To się może zmienić.
Witam serdecznie, sierżant Katarzyna Trzepak-Balicka, Komenda Powiatowa Policji w Kamiennej Górze.
Dlaczego pani wstąpiła do policji?
Powiem szczerze, że marzeniem to było moim największym służba w policji, także po latach udało mi się do tego doprowadzić.
Niebezpieczeństwo, zagrożenia, zagrożenia życia, zdrowia. Dlaczego ludzie chcą to robić? Jak by pani zachęciła yy, no, młodych ludzi do wstąpienia do policji?
Robimy to dlatego, że to kochamy, robimy to dlatego, że uwielbiamy pomagać innym, ludzi, innym ludziom, jeżeli są osoby, które też to uwielbiają robić, a przy okazji właśnie a propos tego niebezpieczeństwa żyć w takim ciągłej, ciągłej adrenalinie, tak, ciągłej adrenalinie, to serdecznie zapraszamy w nasze szeregi.
Adrenalinie. Mhm. Fajna jest praca policjanta, jest ciekawa, jest różnorodna.
Tak, jest to bardzo ciekawa praca, różnorodna. Musimy tutaj bardzo wiele umiejętności posiadać, musimy bardzo wiele rzeczy umieć, tak, z zakresu prawa, z różnych innych rzeczy, tak.
Trzeba być wysportowanym.
Oczywiście, że tak, corocznie mamy prowadzone oczywiście testy sprawnościowe, wyzwania strzeleckie, tak, które musimy również zaliczać. To wszystko składa się po prostu na naszą służbę, tak. Ten, ta jedna sekunda, w której my gdzieś nie dobiegniemy, może kosztować czyjeś życie.
Mhm. Brakuje policjantów.
Obecnie tak brakuje nam policjantów, jest to, staje się to powoli problemem, natomiast, natomiast stale też prowadzimy nabór do tej służby.
Mariola Jaciuk, dyrektor Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących w Kamiennej Górze.
Targi pracy połączone z edukacją. Dla was to święto, ale zarazem też wystawiacie swoje produkty, tak to nazwijmy.
Swoją ofertę edukacyjną, tak. Ale muszę powiedzieć, że serce rośnie, ponieważ na każdym stanowisku, które tutaj zostało wystawione, to są nasi absolwenci, właśnie absolwenci Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących, ponieważ my przygotowujemy młodzież do rynku pracy. Pani minister powiedziała na, w swoim przemówieniu, że czterdzieści procent uczniów kończących technikum podejmuje studia, a sześćdziesiąt procent kończących liceum ogólnokształcące, więc nie wszyscy pójdą na studia. Trzeba w jakiś sposób odczarowywać mit, który gdzieś był zakorzeniony za poprzednich lat, że y, skończysz studia, będziesz kimś. Nie, skończysz technikum, będziesz kimś, skończysz szkołę branżową, będziesz kimś, bo od tego zależy twoja przyszłość, jaki masz fach w ręku.
Kto ma gotować, kto ma szyć, prawda? I naprawiać samochody.
Tak, tak, nie, ale to y, kwestia tego, że trzeba być dobrym w swoim zawodzie i znaleźć takie imprezy jak ta, pokazują, że Żeby znaleźć swoje miejsce na ziemi i zna- robić to, co będzie się lubiało, ponieważ praca ma być przyjemnością. Odczarowujemy rzeczywistość dzięki tym imprezom. Że to, to przyzwyczajenie, że y, szkoły branżowe są jakieś może naznaczone. Nieprawda. To są świetni ludzie, świetni pracodawcy i, i zachęcam wszystkich do y, tego, żeby przemyśleć swoją przyszłość.
Teraz pani klasy mundurowe mają zupełnie inny wymiar wobec tego, co się dzieje za naszą wschodnią granicą.
Panie redaktorze, my już mamy zrobiony nabór, my mamy jedną klasę klas mundurową, my już mamy zrobiony nabór na kolejny rok. Tak wielkim powodzeniem cieszy się właśnie.
To może warto otworzyć kolejne oddziały.
Nie możemy otwierać kolejnego oddziału, ponieważ my mamy podpisaną umowę z Ministerstwem Obrony Narodowej. To są klasy dotowane przez Ministerstwo Obrony Narodowej i mamy zgodę na otworzenie jednej klasy. Jeżeli otworzyłabym drugą, to nie mogłaby brać udziału w poligonach w Świętoszowie, nie mogłaby brać udziału w różnych przedsięwzięciach, w edukacji wojskowej. Dlatego to jest tylko jedna klasa, będzie to teraz najlepsza klasa.
Bardzo.
Armand Winiarski, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Kamiennej Górze.
No to bardzo duża impreza zorganizowana po raz pierwszy pod pana przewodnictwem, skrzydłami.
Tak, to prawda. Tak naprawdę to jest impreza, która, którą powtarzamy dopiero po czterech latach. Dwa lata było pandemii, co, co oczywiście wykluczyło organizowanie takiej imprezy. Oczywiście to jest impreza pierwsza moja jako, jako dyrektora Urzędu Pracy.
Kim są wystawcy? Skąd przyjechali? Co prezentują?
Wystaw, wystawcy w większości to są nasze powiatowe firmy, prac, firmy, e, pracodawcy naszego regionu. E, także, także tak naprawdę to, to nasi, nasi lokalni pracodawcy.
Czego się spodziewacie po tych targach?
Te targi przede wszystkim są skierowane do osób młodych. Większość oferty, którą tutaj pracodawcy, przedsiębiorcy oferują, to, są, to jest oferta dla, dla ludzi młodych, dla absolwentów. No i oczywiście mamy też tutaj moduł e, oferujący e, pracę uchodźcom z Ukrainy. Są to firmy, które się specjalizują tylko i wyłącznie w zatrudnianiu cudzoziemców. Jest to, to są firmy też z Kamiennej Góry. Także celowaliśmy przede wszystkim w ludzi młodych. Zresztą widać, że, że tutaj najwięcej zwiedzających to są ludzie młodzi. Chodzi o to, żeby, żeby tych ludzi tutaj u nas w tym powiecie kamiennogórskim e, zatrzymać, żeby oni nie wyjeżdżali, żeby mieli jakąś ofertę, żeby, żeby tutaj pracowali, żeby tutaj płacili podatki e, i żeby stąd nie wyjeżdżali po prostu.
Żeby stąd nie wyjeżdżali.
Dzień dobry, szanowni państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji prasowej zorganizowanej w ramach Tygodnia Pracodawcy. Jesteśmy w Kamiennej Górze na targach pracodawcy i naszym gościem honorowym jest dzisiaj pani wiceminister edukacji, pani Marzena Machałek. Bardzo proszę panią minister o zabranie głosu. Bardzo proszę, pani minister.
Dziękuję. W ramach Europejskiego Tygodnia Pracy piękne targi pracy w Kamiennej Górze. Tutaj mamy ponad stu wystawców, będzie brał udział ponad tysiąc uczestników. Piękna idea, pięknie zorganizowane przedsięwzięcie, przedsięwzięcie, które się świetnie wpisuje w realizowaną przez Ministerstwo Edukacji i Nauki reformę kształcenia branżowego i technicznego. Bardzo cieszę się, że tu jestem, że jestem też na terenie szkoły, która pięknie się rozwija, która pokazuje, że dobrze i skutecznie przygotowuje do zawodu, ale także i bardzo pięknie kształtuje postawy patriotyczne. Mamy tu bardzo oczekiwane i pożądane zawody, których się dzieci uczą, ale też klasy mundurowe. Bardzo się cieszę, że tu są pracodawcy z okolic, z Kamiennej Góry i okolic, z całego regionu. Bardzo się cieszę, że są też uczelnie wyższe. Cieszę się, że uczestniczą w nim uczniowie szkół podstawowych i szkoły, zespołu szkół zawodowych i też liceum ogólnokształcącego. Tylko taka wymiana właśnie informacji między pracodawcami, ich oczekiwaniami, a także informacja ze szkół, jakie zawody i co się w nich dzieje. Także ekspozycja uczelni pozwala na efektywne kształtowanie czy kształtowanie kształcenia branżowego i technicznego. Chciałabym powiedzieć, że mamy już duży przyrost i dużą zmianę po wprowadzeniu reformy. Dzisiaj w szkołach branżowych i technicznych jest pięćdziesiąt pięć i pół procent uczniów po szkołach podstawowych. W odróżnieniu na przykład od Francji mamy tam trzydzieści dziewięć osób trafia, a na przykład w Niemczech czterdzieści dziewięć. Ale to nie jest najważniejsze, ile się osób uczy, ale ważne, czy to jest skuteczne, efektywne i trafne kształcenie. I żeby ono takie było, potrzebne są te targi. My oczywiście zbudowaliśmy bardzo dużo narzędzi, w tym prognozę zapotrzebowania na zawody. I muszę powiedzieć, że ta prognoza się cały czas o te zawody zwiększa. Bardzo mocno tutaj widzimy i zawody budowlane, ale związane z branżą I T i z komunikacją i one się pojawiają jako nowe zawody i w prognozie, ale też co ważne, niedawno została opublikowany raport o losach absolwentów, wszystkich absolwentów szkół ponadpodstawowych, liceów technicznych i branżowych. I to jest kolejne narzędzie, proszę Państwa, które pozwoli i szkołom, i pracodawcom dowiedzieć się, jakie są zawody, jakie są szkoły, które skutecznie uczą. Ten raport o losach absolwentów daje wiedzę i pracodawcom, i szkołom, i uczniom, bo on nie tylko pokazuje, w których zawodach można dostać zatrudnienie, ale też jak się zarabia, jak długo się ten zawód utrzymuje i Czy uczniowie się dalej uczą, czy też te zarobki są dla nich satysfakcjonujące. Robimy to z Instytutem Badań Edukacyjnych do końca czerwca. Szczegółowe efekty, efekty tego raportu trafią do szkół. Bardzo jest dla nas ważne kształcenie branżowe i techniczne. Przywiązujemy w Ministerstwie Edukacji i Nauki ogromną do tego wagę. Kontaktujemy się ze szkołami, pracodawcami i bardzo na bieżąco reagujemy na ich potrzeby. Przed nami wielkie wyzwanie, budowa branżowych centrów umiejętności. To będzie współpraca, która będzie w sobie ogniskować szkoły, uczelnie i branże. Powstanie takich sto dwadzieścia branżowych centrów umiejętności, które będą takimi wzorcowymi, jeśli chodzi o kształcenie branżowe i techniczne. Bardzo mocno do tego przywiązujemy wagę, bardzo mocno y, słuchamy też dyrektorów i pracodawców i ta praca, która wynika z rozmowy z pracodawcami, z uczelniami, ze, z nauczycielami i dyrektorami, przynosi efekty. Mamy kształcenie branżowe i techniczne na najlepszym poziomie. I to jest ważne i cieszę się, że tutaj ziszcza się to, co w tej naszych założeniach reformy jest najważniejsze. Dziękuję.
Minister, wielu pracodawców mówiło dzisiaj, że zbyt głęboka polityka socjalna państwa, czyli te dodatki, sprawiło, że, że niektórym młodym ludziom nie opłaca się pracować i jest, jest ten niż.
Nikt tego nie mówił, ale oczywiście mówiono, że są potrzebni pracownicy w poszczególnych branżach i rzeczywiście tak jest, że pracodawcy są gotowi też, i to za to im bardzo dziękuję, podjąć się tego zadania, a więc też dokształcania swoich pracowników w swoich zakładach pracy. Przy raporcie O E C D, który był podstawą do naszych zmian w kształceniu branżowym i technicznym, w tym raporcie wskazywano na to, że często umiejętności pracowników nie są dobrze wykorzystywane w miejscach pracy i też pracodawcy się nie angażują w kształcenie swoich pracowników. Dzisiaj widzimy, że to się zmienia. Tu w rozmowach powiem tak, wszyscy są otwarci na współpracę i pracę. Mamy tu też bardzo piękne oferty dla naszych braci, którzy przyjechali z Ukrainy. Tutaj widać takie komplementarne patrzenie na potrzeby pracodawców. Ważni są uczniowie, ważni są pracodawcy, ważna jest gospodarka, bo to wszystko ma ogromne znaczenie, a szczególnie po pandemii, po kowidzie mądre kształcenie branżowe i techniczne jest na wagę złota.
A ja będę drążył, bo nie odpowiedziała Pani na moje pytanie do końca.
Nie było takich zdań, nie było takich y, słów. Dziękuję.
Dobrze. Dziękuję pani minister, dziękuję bardzo państwu.